Dziś wygrana da temu zespołowi awans do rundy pucharowej, więc spodziewajmy się pełnej determinacji z ich strony i walki na całym boisku. Zapraszamy Państwa na Lusail Stadium, gdzie za chwilę odbędzie się, miejmy nadzieję, interesujący mecz. Specjalnie dla Państwa przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Będziemy mieli przyjemność komentować ostatnią kolejkę fazy grupowej Mistrzostw Świata. Reprezentacja Francji zagra dziś z Tunezją.
Gorąca atmosfera na stadionie zdecydowanie odpowiada stawce spotkania. To mecz grupowy Mistrzostw Świata. Na taką rywalizację czekają długimi latami zarówno sami piłkarze, jak i kibice.
Realizator pokazuje nam teraz jedenastkę reprezentacji Francji. Wszystko wskazuje na to, że zagrają w formacji jeden trzy pięć dwa, prawda?
Zgadza się. Liczą najwidoczniej, że takie ustawienie pozwoli im dominować na całym placu gry. Przy takiej taktyce pomocnicy odgrywają kluczową rolę, zwłaszcza na skrzydłowych spoczywa duża odpowiedzialność, bo muszą zarówno cofać się do obrony, jak i dostarczać piłkę ze skrzydeł napastnikom.
Oto na kogo zdecydował się trener drugiej drużyny. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Zaczęło nam się spotkanie fazy grupowej Mistrzostw Świata. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Wychodzi na pozycję. Jest piłka w siatce! To zbliża ich do fazy pucharowej Mistrzostw Świata.
Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony, ale największe brawa należą się chyba za wykończenie tej sytuacji. Obrona robiła co mogła, żeby nie dopuścić do strzału. Niełatwo jest skierować piłkę do bramki pod taką presją.
Prowadzą zatem jeden do zera.
For France, number seven, Antoine Griezmann.
Wahbi Khazri. Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. No, chyba trafi! Dobre teraz zachowanie między słupkami. Głęboka ta centra z narożnika. Uwaga, niewiele dało to wybicie. Tak, trzeba będzie kombinować od nowa. Theo Hernandez. Theo przy piłce. Bardzo teraz precyzyjnie na dalszy słupek. I jakimś cudem wciąż tylko jedna bramka przewagi. No, trzeba jednak takie sytuacje zamieniać na gole.
Zmarnowana szansa i impuls do lepszej gry dla drużyny przeciwnej.
Olivier Giroud. Czy zdoła trafić? I bramka dla Francji! Trójkolorowi prowadzą różnicą dwóch goli.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę, ale popatrzmy też, jaki to był sprytny i zaskakujący strzał. Zazwyczaj trudno wcisnąć piłkę przy bliższym słupku, a tym razem się uda.
No to mamy dwa do zera.
Goal for France, number fourteen, Adrien Rabiot.
Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Teraz jest niepilnowany. Piłka dalej w grze. Uwaga, to jeszcze nie koniec zagrożenia. Na razie drużyna przeciwna oddala niebezpieczeństwo. Francja naciera, wrzuca piłkę pod bramkę. Sędzia pozwala grać dalej. Niepotrzebnie, niepotrzebnie. Oddana piłka za darmo. Wypuszcza go teraz na wolne pole Griezmann. Tak! Bramka dla reprezentacji Francji! To była kwestia czasu.
Przycisnęli i jest efekt. Jednak co klasa, to klasa. Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Strzelec dobrze przymierzył w krótki róg. W takich sytuacjach zwykle szuka się winy w zachowaniu bramkarza.
Znowu gramy. Francuzi z coraz większą przewagą. Nie mogą tego nie wygrać. Minimalnie niecelne to podanie. Drużyna przeciwna zacznie jednak od autu. Rabiot ma piłkę. Giroud. Matteo Guendouzi. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. Już wiemy, jeszcze tylko minuta gry przed nami. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Oglądamy dzisiaj koncert Antoine'a Griezmanna. Jest absolutnie kluczowym zawodnikiem w swoim zespole.
Widzieliśmy, ile celnych strzałów zanotował. Bramkarz nie ma przy nim chwili spokoju, no i raz już musiał skapitulować. Świetnie ma dzisiaj ustawiony celownik ten facet i nie...
To już, proszę Państwa, oglądamy drugą połowę meczu fazy grupowej Mistrzostw Świata.
Francuzi przejmują posiadanie piłki. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Bardzo dobra, pewna interwencja bramkarza po tym uderzeniu z dystansu. I Griezmann! Minimalnie obok słupka. No, zabrakło szczęścia.
Dobrze wymierzony strzał było naprawdę blisko, no ale tym razem nie wpadło. Czasem mówi się, że komuś się mecz ułożył, ale tutaj po tych statystykach powiedziałbym raczej, że to oni sobie ułożyli rywala, który im teraz nawet nie podskoczy.
Benjamin Pavard. Matteo Guendouzi. Pavard. Obiecująco to wygląda. Warto się przyjrzeć. Niewiele brakowało, ale wystarczyło, żeby spokojnie odprowadzić piłkę wzrokiem.
Tak, to bramkarskie abecadło. Zawsze trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie jest bramka. Brawa za opanowanie.
Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Odzyskana piłka. Dobre zachowanie. Uwaga, może teraz wypieszczona piłka nad głowami obrońców. I teraz piłkę ma Francja. Guendouzi może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Kolejne minuty uciekają, a oni zbliżają się coraz bardziej do fazy pucharowej Mistrzostw Świata.
Należy podkreślić, że ta grupa to nie był spacerek. Zobaczymy jeszcze, co się wydarzy w samej końcówce zmagań, ale mogą już zacząć myśleć o kolejnej rundzie.
Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie, ale piłka wciąż jest w grze. Nie, nie będzie z tego bramki.
Nie mogę uwierzyć, że nie padła tutaj bramka. To było przecież nie do obrony, ale popis między słupkami.
Ależ niespodziewana bomba z daleka. Było naprawdę niebezpiecznie.
Gdyby to tylko leciało w światło bramki, mielibyśmy chyba wyjątkowo efektowne trafienie. Cóż to była za petarda!
Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. No cóż, już po zagrożeniu, przynajmniej na razie. I to tyle z tej akcji. Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund. Teo przy piłce. Wrzutka w pole karne. Jest kolejna bramka! Powiększają przewagę do czterech goli.
Zobaczmy to jeszcze raz. Najpierw świetna centra w pole karne. Na koniec postanowił kropnąć z całej siły i piłka błyskawicznie minęła bramkarza, mimo że do bramki wcale nie było tak blisko.
Mamy już zatem cztery do zera. Ostatni gwizdek w meczu. To by było tyle. Reprezentacja Francji wygrywa spotkanie i ma powody do radości.
Wspaniały występ i prawdziwy pokaz siły. Cały zespół doskonale wiedział, co ma robić na boisku, a każdy trybik świetnie wykonywał swoje zadania.
Proszę.